Lecimy.
Lecimy dalej sobie, co nie? No. Yy, wrócę się po amunicję. Gdzieś tu jest. Ja to czuję. Gdzieś tu się chowa.
No będzie ciężko.
Jeszcze ktoś wychodzi. Idę po amunicję. Jeszcze ktoś.
Nie, on, to on ucieka.
To on ucieka.
No dawaj go.
Zapiszę.
No, miałeś rację, że to naj, najgorszy boss.
Jest.
Co on powiedział?
Dobra. No, no i fajnie, rozwaliliśmy bossa. Jeszcze tylko jeden boss będzie Anioł Śmierci.
Też niemiecki.
Zobacz. On będzie w kolejnej planszy. No i dobra. Później.
<clears throat> A zapisałeś?
Tak. Jeszcze by mnie zwykły rozwalił.
Wraca się tam, gdzie apteczki miałeś.
Już pędzę, Wojciechu. Już pędzę. Patrz, tylko zwłoki. A takie, taka ciemna masa.
Pewnie.
Niemiecka. I tu jest włócznia przeznaczenia właśnie. Tytułowy przedmiot całej gry. trzy, dwa, jeden.
No, jeden. Dawaj.
Zasejwujemy. I jeszcze na jednym. I teraz na czworek jeden masz planszę z cybermutantem, na dwójce z, z rycerzem śmierci, a na trójce będziesz miał z aniołem śmierci.
Przeteleportowaliśmy się do piekła. To jest pomnik tego anioła śmierci. O, a to jest on. No, prawie. Chciałem na Desperada go rozwalić. No prawie, no. Prawie go rozwaliłem.
Szuwarek trzy.
Wczytam z tego. Bo się boję, że jak z szuwarka mm, wczytam, to się zepsuje gra. Gdzie on był?
Za rogiem będzie.
Chodź. Chodź już tu. Są jego tacy pomocnicy, pomocnicy, on ma takich duchów pomocników. Jest. Koniec gry.
No jeszcze tylko napisy końcowe. A nie.
Cicho.
Czemu się położył?
Upadł z zmęczenia. Graliśmy nasz czas niecała godzina.
O!
<laughs> W sumie.
Oczywiście.
A nawet połowy ko- kolesi nie rozwaliliśmy.
No dobra tam.
Byłeś znaleziony przez siły, siły aliantów na y, trawiastym wzgórzu y, dy, y, trochę od y, dymiących się szczątek kast zamku Nuremberg. Y, no, włócznia była w twoich y, rannych rękach. Y, dym, y, no, dym leciał z twojego ciała ciągle. Y, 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 trawa pod twoim ciałem wygl- no, wyglądała na spaloną przez ogień. Y, w alianckim szpitalu nie powiedziałeś nikomu o twojej przerażającej ostatecznej walce, bitwie z Aniołem Śmierci, y, no, bo, bo by pomyśleli, że jesteś szalony. Ale ty... Yy, ty dalej, nie wiem, Scars, nie wiem, coś tam, nie wiem, załóżmy, słyszysz, in, słyszysz E, y, przeciwników w zamku, coś tam ciemno i, i śmiertelnie. Ja nie wiem. Bez, bez włóczni Trzecia Rzesza wkrótce, Trzecia Rzesza upadnie. Aby to may it never rise again.
Żeby nie, yy, nie powstało.
Żeby nigdy to nie powstało ponownie.
No. No to co?
No dobra, czekaj.
Co jeszcze?
No i tutaj rozmowa z prezydentem.
Jeszcze się może pożegnamy.
No i koniec.
No to...
To, to jest, czekajcie, to, to jest Hans Gross, to już z trzy D, co nie? Ale to jest inna historia, tak powiedziałem.
Mhm.
I czekajcie, tutaj jeszcze napisy końcowe, oczywiście Spear of Destiny, tam mieliście Hansa Grossa spod następnej części, jakoś tak. To jest Trans Gross, ten zielony.
To był jego brat chyba, tak?
No, to jest Übermutant. To jest ten Barnacle Wilhelm. A to jest ten Death Knight, z którym się na końcu walczy.
To wszyscy przeciwnicy? Czy tu jeszcze będzie pokazany?
Tak. The end.
No. No to...
I, i czekaj, czekaj, czekaj. No to się wpisujemy.
To trzeba się...
O, Bartuś to mój brat.
Napisz zagrajki.
Brat kiedyś grał. Zagrajki. Enter.
O, najlepszy wynik mamy.
Czekajcie, zobaczymy. Zagrajki najlepsze.
Najlepszy, <laughs> haha.
No to dobra.
No to yy, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie i do zobaczenia już niedługo w kolejnej części.
No to cześć.